Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy. Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę.
Na co się gapisz, kretynie?
Pokonał śniącego
Gnida!
i zniszczył barierę, ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią.
To był wielki błąd.
To ja wysłałem go do walki ze
Spieprzaj.
Ta świnia zasłużyła sobie na to!
śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje, powrócił.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
A to podła gnida! O bogowie! Walka!
Słabe przedstawienie.
Kolejne bydle załatwione.
Facet potykał się o własne nogi.
Stój, śmieciu!
Chcesz splugawić imię Innosa, kobieta?